Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Niedawno rząd chwalił się przełomem w sprawie ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, no i rzeczywistość zweryfikowała te doniesienia. MSZ Ukrainy domaga się od Polski odnowienia pomników OUN-UPA na górze Monastyrz jako warunku dalszych prac ekshumacyjnych. No, prac, które miały doprowadzić do sprowadzenia szczątków Polaków pomordowanych przez szowinistów OUN-UPA. Ukraina oczekuje na decyzję strony polskiej w tej sprawie i powiedzmy to wprost, to oczekiwanie jest oburzające i obrzydliwe. To jest stawianie znaku równości między ludobójcami a ofiarami. To jest symetria, na którą my nie możemy się godzić absolutnie. Ja mam takie pytanie do rządu. Ile razy jeszcze, ile razy będziecie musieli wsadzić rękę do ognia, żeby pogodzić się w końcu z tym, że ogień parzy? Ile razy jeszcze będziecie okłamywać opinię publiczną, mamiąc nas informacjami, że teraz strona ukraińska zrobiła jakiś przełom, mimo tego, że nie widać żadnych realnych kroków? Szanowni Państwo, to jest niezabliźniona rana na sercu narodu polskiego. Czas na politykę historyczną bez kompromisów politycznej poprawności. Czas na asertywność w stosunkach z Ukrainą. Czas na godne upamiętnienie niewinnych ofiar Polaków, naszych przodków pomordowanych.